Że w naszej ponad siedemdziesięcioosobowej delegacji, gdzie dominują Brytyjczycy i Polacy, których jest aż osiemnastu, kandydatem na szefa komisji udało się wybrać Czecha, a delegacja czeska liczy u nas tylko dwie osoby.
Szpicel kandydat.
Czy to czeska zaradność, czy też zwykła polska nieporadność, której trzeba pomóc, podając pomocną dłoń? A może polityczna gra podjęta przez siostry i braci z formacji Prawej i Sprawiedliwej? Wielu z nich marzy, aby dołączyć do największej grupy politycznej w Parlamencie Europejskim. Tam, gdzie jest Platforma Obywatelska i P S L oraz europosłowie Fideszu, partii Viktora Orbana. Wprawdzie ostatnio zostali zawieszeni i pozbawieni prawa głosowania, to i tak po obwieszczeniu tejże decyzji Viktor Orban obwieścił, że popierają wspomnianego Manfreda Webera na szefa Komisji Europejskiej. Wielu chce być w unijnym głównym nurcie, bez względu na konsekwencje.
O!
A przypomnijmy, że ten mainstream od dawna podaje rękę krajom, które sobie tego życzą albo które przeżywane miliardy euro, ale tak naprawdę
O. Gdzie Radio Conchita musi trochę tu potrzeszczeć, wiesz. Tak. Musi potrzeszczeć to.
Propozycja Komisji Europejskiej trzykrotnego zmniejszenia wpłat za na unijne programy. Stałe przedstawicielstwo Polski przy Unii Europejskiej alarmowało, że zablokuje to możliwość korzystania z funduszy. Udało mi się sprawozdanie i Komisji oraz w trakcie rozmów z wieloma europosłami doprowadziłem do zmniejszenia tej redukcji o połowę, co w pełni usatysfakcjonowało polskie władze, jak sądzą polskich obywateli. Rozwiązanie to zostało przegłosowane na forum parlamentu.
Tak. Proszę, proszę Państwa, zakłócają i koniec. Europosłanka i europosłanka.
Radio Conchita. Także proszę Państwa, niestety one, wiesz, chcą, żeby ten papież, a te chcą, żeby ten, ten był. Nie ma tutaj takiego jakiegoś głosu. Tak. Każdy co innego. Każdy co innego chce. Europosłanka chce. Chce tak, tamten chce tak. No, każdy po swojemu. Każdy po swojemu. No. O. I już. Każdy po swojemu. No.
Z roku na rok. Ja chcę powiedzieć, że organizatorzy,
Powiedz, kochanie, powiedz. On chce powiedzieć, ten chce powiedzieć.
bo nie było w dwa tysiące trzynastym roku przewidzianych żadnych podwyżek, rządziła wtedy Platforma Obywatelska. Wówczas pan prezes zdystansował się od, cytat, wszelkich prób upolityczniania związkowych protestów, bo, tu znowu cytat, protesty pracownicze nie powinny służyć realizacji celów politycznych żadnej partii. I nie mogą być, cytat, obliczone na zmianę rządu i zwycięstwo danej partii w nadchodzących wyborach parlamentarnych. To Broniarz mówił w dwa tysiące trzynastym roku. Dzisiaj Broniarz robi wszystko, żeby w roku wyborów wpłynąć na wynik wyborczy i żeby do władzy doszli posłowie baronowie z Platformy Obywatelskiej, którzy nie dawali w dwa tysiące trzynastym, czternastym, piętnastym roku żadnych podwyżek.
Jakiś broniarz, co za cham, co za cham, jakiś broniarz.
Pan Broniarz jest po prostu politykiem Koalicji Europejskiej, koordynuje swoje działania z politykami Koalicji Europejskiej, ramię w ramię z nimi demonstrował przeciwko temu rządowi.
Jakiś broniarz, jakiś brzydki facet, co on kręci, ten broniarz, no.
Pani wicepremier Beata Szydło jest już po rozmowach i będzie miała komunikat. Posłuchajmy.
Szanowni Państwo, zakończyliśmy dzisiejsze rozmowy na temat sytuacji w oświacie, na temat propozycji, które zostały przygotowane przez rząd dla y, central związkowych nauczycielskich.
Jakiś broniarz, co za cholera. Że to
To nie były ani łatwe rozmowy, ani nie były też to rozmowy krótkie, jak Państwo widzieliście.
jakiś broniarz, że to
Strona rządowa przedstawiła kilka propozycji.
jakiś broniarz, który jak Jackowski forsę chce mieć, że to jakiś broniarz, że to jakiś broniarz, który jak Jackowski pełno forsy chce mieć.
Te propozycje przez dwie centrale związkowe zostały niestety, mówię to z wielkim żalem, ale odrzucone. Natomiast bardzo się cieszę, że Solidarność przyjęła propozycję rządową i że będziemy mogli za chwilę podpisać porozumienie. To jest dobre porozumienie, ponieważ to jest dobra propozycja dla nauczycieli.
Rząd zdaje sobie z tego sprawę, że zaniedbania wieloletnie w oświacie trzeba redukować i trzeba szukać rozwiązań, które będą pozwalały na wzrost wynagrodzeń nauczycieli, również na wzrost wynagrodzeń nauczycieli.
Oni tych pieniędzy nie mają. Na nauczycieli więcej prędzej na dzieci, które, o których powiedziała Marta Dobosz, że to są śmieci,
Bo chodzi nam o to, żeby system kształcenia w Polsce był jak najlepszy, żeby uczniowie mieli rzeczywiście bardzo dobre, jak najlepsze przygotowanie, żeby polska szkoła się rozwijała, była nowoczesna, a w tym, żeby również godnie i bardzo dobrze byli wynagradzeni świetnie przygotowani, profesjonalnie przygotowani nauczyciele.
żeby Polska szkoła się przygotowała, żeby, żeby
Nie zrobimy tego ani w jeden rok, ani nie zrobimy tego w dwa lata, ani w trzy. Potrzebujemy czasu. Rząd konsekwentnie od dwa tysiące piętnastego roku wprowadza zmiany w oświacie, w polskim systemie oświaty. Przeprowadziliśmy reformę, daliśmy możliwość wyboru rodzicom dotyczącą posyłania dzieci do szkoły, czy w wieku lat sześciu, czy siedmiu.
przeprowadziliśmy reformę euro, reformę.
Przeprowadziliśmy reformę systemową, przywracając czteroletnie licea, ośmioletnią szkołę podstawową, wygaszając gimnazja. I w tym czasie również zaproponowaliśmy wzrost wynagrodzeń dla nauczycieli.
Przeprowadziliśmy euro reformę.
Przypomnę, że w dwa tysiące siedemnastym roku pensje nauczycielskie zostały odmrożone, a od dwa tysiące osiemnastego roku realizujemy program podwyżek dla nauczycieli.
Przeprowadziliśmy euro reformę. Kupiłam jej gacie reformy, a ona nie docenia tego to, to, to.
W tym roku, wychodząc naprzeciw oczekiwaniu strony oświatowej, strony nauczycielskiej, zaproponowaliśmy przyspieszenie i zwiększenie podwyżek. We wrześniu zaproponowaliśmy przeprowadzenie podwyżki na poziomie ponad dziewięć procent, co w sumie da w tym okresie, kiedy ten program jest realizowany, w tym roku piętnaście procent, a licząc od dwa tysiące siedemnastego roku do września średnio pensja nauczycielska wzrasta o ponad siedemset złotych.
Może nie chcę się o ten telefon włączyć. No.
Zdajemy sobie z tego sprawę, że system wynagradzania nauczycieli również potrzebuje reformy, również potrzebuje zmiany i stąd między innymi zaproponowaliśmy drugą część porozumienia dotyczącą zmiany pensum i dochodzenia w ciągu kilku lat do poziomu europejskiego, jeżeli chodzi właśnie i o pensum, i o wynagrodzenia nauczycieli.
Piąta trzynaście.
W tej ofercie znajdują się również zmiany, które będziemy wprowadzać w życie: skrócenie stażu, zmiana oceny nauczycieli, stały dodatek, określenie minimalnej kwoty dodatku za wychowawstwo w wysokości trzystu złotych, I e, przyspieszenie awansu zawodowego. Te wszystkie propozycje znalazły się w porozumieniu i bardzo się cieszę, że to porozumienie będzie w tej chwili podpisane przez Solidarność i przez rząd. W porozumieniu pięciopunktowym, tak jak powiedziałam, natomiast sprawy dotyczące zmian systemowych zostawiamy na później, ale zgadzamy się wszyscy co do tego, że również zaczynamy rozmawiać na temat tych zmian do... i będziemy chcieli je przeprowadzić. I szanowni Państwo, ja chcę przede wszystkim bardzo serdecznie podziękować panu przewodniczącemu Proksie i e, delegacji Solidarności. Jest to sukces, bo pokazaliśmy, że można podpisać porozumienie, które daje dobrą szansę i perspektywę na przyszłość. Szkoda, że nie podpisujemy tego w tej chwili z pozostałymi centralami związkowymi. Ale rząd jest gotów, jeżeli centrale związkowe zwrócą się z propozycją takich rozmów, jest gotów do kontynuowania dalej tego dialogu, bo to jest potrzebne przede wszystkim polskiej szkole. Ten dialog jest potrzebny polskiej szkole, a szkoła to, polska szkoła to jest przyszłość nas wszystkich i chcemy, żeby była jak najlepiej finansowana, jak najlepiej nauczyciele przygotowani, a przecież tym najważniejszym elementem, o którym nie możemy zapominać, jest przyszłość uczniów, tych młodych ludzi, którzy są podmiotem, wokół którego powinna się koncentrować cała przyszłość polskiej oświaty.